<laughs> Dlatego.
Dobry wieczór, chłopcy i dziewczęta. Żyjemy. Nie wiem, albo przeszliśmy koronę, albo... No, fatalne to było, kurczę. Do, do tej pory, jak będziemy nagle yy, kaszlać, to przepraszamy serdecznie, ale musimy zrobić ten filmik. Pewien łowca mamutów zaproponował: dziadku Pawle, a pokaż swoje małe nożyki. Zacząłem wyciągać z różnych kasetek, szufladek moje nożyki, których przez moje dość długie życie się trochę nazbierało. To są najstarsze. One w latach kupowałem w jakimś to kurczę dziwacznym sklepie po osiemdziesiąt dwa złote każdy. I tak co miesiąca, ponieważ miałem kiepski, byłem na stażu nauczycielskim, kiepski miałem dochód, no ale kupiłem. I widzicie, są bardzo różne. Te na przykład do obrabiania jakichś takich yy, półokrągłych yy, czopów nóżek, prawda, bo widać ostrze jest takie. Mm, no są różne. Bardzo, bardzo fajnie, bo rękojeść jest płaska. Widać, jest płaska. Czyli tak jak mówią ci panowie e, sędziowie z, e,
Zakutego w ogniu.
zakute w ogniu, że rękojeść to jest łącznik między człowiekiem a ostrzem. Jeżeli jest dobrze zrobiona, to jak trzymasz do, dobrze zrobioną rękojeść, to czujesz ostrze, tam gdzie jest ostrze. Jeżeli masz na przykład ten nożyk, no okrągłą rękojeść, jeżeli byś zamk- zamknęła oczy, to nie czujesz, gdzie jest ostrze, prawda? Bo rękojeść tego, tej informacji nie przekazuje. Także mimo iż to była zapierdziała komuna, jak to mówimy kiedyś, to nożyki robiła zacne. Skóweczka, oczywiście hidden tang, na e, ładnie zrobiony na osi symetrii. Czegoś trzeba więcej. Dobra stal. Bardzo dobra nawet powiedziałbym stal. Twarda. No narzędziówka. Okej. To były... Oczywiście wszystkie moje nożyki, jak widzicie, są Potrzebne do roboty w drewnie. A zatem tutaj po, po, pokazuję naj... Może wyjmę z obnażę. <laughs> Tak logiem do góry. To damy obok siebie, bo to jest jedna firma. I tutaj jest następna firma. Zwróćcie uwagę, jak sobie chłopaki powymyślali. Więc to jest firma Pfeil. Strzała, prawda? I są oznaczone yy, różne typy noży. Niestety, mimo iż to jest świetna firma, świetna stal, sprężysta i tak dalej, i tak dalej, jest to stal yy, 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 no, stopowa, molibdenowo-wanadowa, o ile dobrze pamiętam. Dwa, yy, nie wiem co to jest, yy, aluminium czy stal, nie wiem. Musiałem tutaj zwęzić sobie rękojeść, która oczywiście miała tę grubość, co tutaj, prawda? Była zrobiona z jednej listewki, chyba grusza. I zwęzić trochę to. To mi oczywiście całkowicie wystarcza jako ten, ten bezpiecznik, żeby się nie pokaleczyć. I mimo, bo przeszkadzał po prostu w robocie. W, w, w robocie. Nie można było zadawać cięć bardziej precyzyjnych, bo te grubości przeszkadzały. Podobnie tutaj też w tym nożyku, który też jest ze świetnej stali, ale posłuchajcie, nie słychać, ale rusza się.
Troszeczkę słychać, że się rusza.
Hmm, troszeczkę słychać, świetnie. No i są dwie, mm, y, dwa ostrza, dwie mm, pozycje, prawda? <laughs> Przypomina nóż typu Bowie może. Do precyzyjnych, bardzo precyzyjnych prac końcówka wąziutka, ostrutka i tak dalej. I zestaw niemieckich, kirszenowskich. Tutaj są wszędzie, widać tu logo. Bardzo dobra stal, stal yy, grubsze, o wiele grubsze, ostrze niż fajlowskie. Świetny mm, poler.
To jest, jeszcze jest moje badziewie. Mosiężne te i bukowa rękojeść. Mosiężne piny. No, oczywiście jest to jeden z wielu tych noży, jest od jasnej cholery. Ten trochę przerobiłem, bo tutaj wystawał taki dzyndzoł stalowy. Takie ricasso niby. Ściąłem to po prostu i mam, ma dłuższe cięcie ten nożyk i nie przeszkadza mu nic, bo to przeszkadzało, to po prostu ta, ten występ przeszkadzał w, w, w cięciu. Tutaj taki nożyk, który jest obustronnie ostrzony, widać to, prawda? Też dwa ładne y, y, kołeczki utrzymujące w ryzach całość. Dwie wisienki, widać jest logo i obustronnie zaostrzony nożyk, który można i ciąć na zasadzie tak jak dłuto tnie, oraz też ciągnąć cięcie, czy też prowadzić cięcie. Tu prawą dłonią robimy różne esy floresy, a tutaj naciskamy i jedziemy z tym koksem. No i ten nożyk, który łączy oba poprzednie. Coś mu się przylepiło. No. Momencik. Albo upadł mi na ten, bo jest zadzior. Y, słyszycie? Zaiste niezła stal. Trochę za gruby papier ścierny, ale sytuacja została opanowana. Szkoda, że okrągły. Chyba się wkurzę i po prostu albo zrobię... No i nie wiem, po co jest ten występ tutaj, ten, ten, to, o. Nie wiem po jaką cholerę. Żeby co? Nie wiem. To są mm, profesjonalne nożyki. Jak to myśmy dawniej chłopaki mówili, kupne noże. Kupne noże. Pardon, to jest w tej pochewce. To jest w tej pochewce.
No i oczywiście z tego, co miałem, jakiś z resztek skórek, porobiłem sobie pocheweczki. To są zawodowe ostrza profesjonalne. Te tutaj to są... <laughs> Robiłem na potrzeby. Muszę tu pochować, bo to jest celownik od wiatrówki mi się rozrąbał, muszę go mieć. Na potrzeby po prostu yy, no, uczniów, którzy przyjeżdżali <clears throat> pardon, na warsztaty, żeby mieli czym robić, to po prostu robiłem takie małe nożyki zręczne, żeby to dobrze leżało w dłoni, oczywiście z nieśmiertelną skuwką z rurki od centralnego ogrzewania miedzianą. Ścieram nadmiar, bo dawno, mea culpa, dawno zaglądałem do tych nożyków. I trochę oczywiście jest to stal narzędziowa pozostała po resztkach. Jeżeli na przykład wycinam, wycinam trzpień, prawda, no to z tych kawałków powstają takie nożyki. Czyli jest to dobra stal, trochę zardzewiała. Oczywiście okucia, no tutaj jest mosiądz. Nie wiem, jakie to jest drewienko, chyba czereśnia, jakieś twarde. To chyba też. To może być wiąz. To może być wiąz. Tutaj jest takie ostrze na przykład, o, do takiego działania, albo takiego. Tutaj jest klasyczne ostrze takie, kurczę, jak w nożach. I to jest, to jest też albo jesion, albo wiąz, to bardzo podobne mają struktury.
Taki kindżałek
Taki malutki. Tutaj nawet jest, co? Chyba dziura jakaś, którą zakleiłem. Okej. <clears throat> Chowamy. Na potrzeby oczywiście stażystów, stażystów, prawda, żeby one miały mniej więcej, się nie tępiły, miały mniej więcej jak, jakąś taką komfortową sytuację, no to po prostu
studentów.
No dobra, okej. Te noże to są po prostu noże robione też ze skrawków jakichś tam. No ten to jest oczywiście yy, Lauri. Ten oczywiście yy, widać ślady, bardzo lubię takie, takie yy, ostrza. Widać ślady łupania młotem. No oczywiście jest to też nieśmiertelna skóweczka, a, rurka z, z centralnego ogrzewania. I oczywiście jakiś od, odziomek albo jakaś, no dobrze, leży w ręce, wypełnia ją tak. I to jest taki nóż, który leży gdzieś tam w pracowni, coś tam trzeba zrobić, pyk, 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 podręczniak. Oczywiście niektóre mają pocheweczki. Oczywiście z resztek, prawda, widać dziura, ale nożyk ładnie sobie siedzi i ma, nawet można sobie powiesić go na szyi gdzieś, ewentualnie do lasu. Jakaś tam sobie stal średniej jakości, rdzewka. Yy, widzicie, prób, prób, próba ozdóbki tego, tego nożyka. Prawda? Bardzo fajnie wygląda, to jest dąb. Zwykły kawałek dębu, który, no oczywiście jak robię hideny, to czasem je tak wciskam na siłę, że po prostu rękojeść pęka. Trudno, mea culpa, pęka. I tutaj jest taka historia, też jakiś taki ledwie zakrywający ostrze pokrowczyk. No oczywiście jakieś próby, to jest, to jest czereśnia albo, albo śliwka, już nie pamiętam. I oczywiście y, kupiony od Martiniego skóweczka. Też hidden. I ten nożyk na przykład w pochewce od Mora dwa tysiące. To jest bardzo niedobrze tu widać. To jest po prostu skówka. Dostałem to od Pawła Staszaka. Ten, ten kawałeczek. I oprawiłem go w czarny dąbek. Żeby godnie sobie wisiał, to jest umieszczony w takiej a, pocheweczce. Oczywiście najlepsza stal to jest ta tutaj w tym nożu, z wyjątkiem tamtej, która jest dziwerem. I nożyk jest no, no, no świetny, jest, kurczę, nie ma, nie doczekał się pochwy, bo mi się skończyły pocheweczki. Tu jest moja, słuchajcie, mój graal.
Popatrzcie, jak jest skonstruowana w ogóle pochewka. A raczej zabezpieczenie nożyka. Kupiłem te cztery nożydła, kupiłem na Allegro. O, pardon, tego nie. To kupiłem chyba z Laplandera sklepu, już nie pamiętam, ten laplander kropka p l. Zwróćcie uwagę, tu jest na co to było. To jest zatrzask krawiecki. Proszę spojrzeć. Znaczy się z tej strony mi gdzieś się podział, zapodział i nie mam. Niestety. Odpadł. Tu było zapięcie. O, i tak wyglądało. Nawet jeśli nie ma tego zatrzasku, to trudno wyjąć po, z pochwy ten nożyk, <laughs> bo ta siateczka go świetnie zabezpiecza. Proszę spojrzeć, jak to jest, kurczę, zrobione. Ktoś siadł i zrobił. Nie wiedzieć dla kogo, prawda? Nożyk jest bardzo prostej konstrukcji. Tu jest ostrze też, być może do czerkania iskier z krzesiwa nowoczesnego. Kawał poroża, najprawdopodobniej jest to jeleń, na, na jakiś wcisk, być może nawet, bo tu nie ma żadnej, jak tak dłubię paluchem i kamera jak widzi, to pokaże, nie ma tu żadnego kleju typu e, dwuskładnikowego albo kleju zrobionego z żywicy i tak dalej, i tak dalej. No to jest, to jest zastanawiająca rzecz, bo to jest, <laughs> to jest stearyna po prostu. Być może, no nie, nie wiem, ale ta stearyna tylko służy do zaklejenia tej dziury w tych y, mikro y, rzeszotnieniu tej, tej, tej wnętrza tego poroża. Zachowana jest jednak symetria tej rękojeści i ostrza. Ostrze dobrze się trzyma w tym. Próbowałem stali, jest to świetna, kurczę, stal nierdzewna. Trochę go wy, e, e, oczyściłem, wypolerowałem na ile mogłem.
Kto, ktoś komuś to zrobił, prawda? Może jakieś dziecko jęczało, tato, zrób mi nożyk. Może jakaś córka, może jakaś po prostu mama zrobiła sobie sama ten patent, bo to widać jest to krawiecki zatrzask. Krawiecki zatrzask. Może sobie zrobiła po prostu sama nożyk i miała. Takie coś kupiłem na Allegro za psie pieniążki. Nie pamiętam ile, kilkanaście złotych. To jest bardzo ciekawy nożyk, bo to jest fabryczna produkcja. Zobaczcie, co te świntuchy piszą sobie po, po pochwach. Ale co dopiero jak przyjechał do mnie z <coughs> się Martini, już tych noży się nie produkuje. Pamiętam u mojego kumpla jakieś trzydzieści lat temu widziałem identyczny nożyk. Byłem zdumiony, jaka to prostota, kurde. Oczywiście jest to owalne, płaskie, więc doskonale leży w dłoni. Dłoń czuje, gdzie jest ostrze, prawda? Kurde, no czegoś trzeba więcej. Może to jest nierdzewka, bo mi jakoś nie rdzewieje. Tam pamiętam, że ten nóż kumpla miał tutaj taką, widocznie ktoś otwierał coś, jakąś puszkę czy... Oczywiście pochwa szyta z dwóch stron, pyk, pyk, nity. Jak to Finowie robią prosto i solidnie. I oczywiście wisiorek. Wszystko to jest strasznie sztywne, mimo iż napawam to jakimiś moimi olejami, również sprowadzonymi z Finlandii. To jest taki sobie nożyk, prawda? I to robiony samorób. To już nie jest produkcja fabryczna. Samorób, który miał tutaj, nie miał tego doszycia, to ja doszyłem, ponieważ albowiem gdyż miał tutaj taki, taki potężny jelec. Ale nóż. I proszę zwrócić uwagę na design. To jest przecież kawał poroża Daniela, łosia, prawda? Te dziurki na przykład. Komuś, ktoś, kto wpadł na pomysł? Tutaj większa dziurka, prawda? Na środku. Natomiast raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Może dziecko miało osiem lat. Nie wiem, tu są trzy.
I tutaj pilniczkiem ktoś po prostu porobił. Ja tutaj zrobiłem taki ten, żeby mi, no, żeby mi wska- wskazujący leżał dobrze. Oczywiście nie ma siły, żeby pomylić, gdzie jest ostrze. Nie ma. Chociaż moi znajomi mówią mi: Paweł, co ty kupiłeś, kurczę, przecież tak leży lepiej w dłoni, tak. No dla mnie właśnie tak lepiej leży. To zagięcie jest, no, de gustibus non disputandum est, jak mawiali starożytni. Tu oczywiście jest jakaś dedykacja, czy co, z tego co ho, hu, mm, jak? Chłotę. Być może jest to nazwa noża, czy firmy produkującej noże. Tu jest jakiś, e, może położę, jakiś napis, tylko za Chiny nie można go rozczytać. W każdym bądź razie, ale jest fachowo wykonany, bo tu jest przecież plastik wewnątrz. Widać brzeg tego plastiku. Oczywiście jest na, na pas patent, wiadomy patent, bardzo często spotykany w starych no, starego typu nożach. Frędzelki, no i oczywiście kurcze blade pocheweczka. No, trochę e, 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 e. Mógłbym to bardziej doszyć, tutaj ścieśnić. No i ostatni mm, kolega, zobacz, zwróćcie uwagę, oczywiście co? No wiadomo, Lauri, Finland, prawda? I chyba laserem wypalane takie chłop, chłop, chłopki. Podobnie na pochewce. Tu jest jakiś koziorożec i seria takich właśnie tu na dole. sześćdziesiąt pięć złotych plus przesyłka. Produkt oczywiście finla-, finland-, fiński. Jeszcze sprawdzę. Tak, oczywiście. Kurde, kurde.
Jakaś firemka, której nazwy teraz nie mogę sobie wy... odczytać, robi takie coś. Kawałek poroża e, z młodego mm, mm, reniferka. Pyk. Ładnie wyczajony, symetria tego nożyka. I cóż trzeba więcej? Przecież jeżeli tu trzymasz, no to tu już nie będziesz pchał palca, no bo po co? Możesz tak trzymać przecież też. Wisi to sobie na... No ewentualnie może niestety wypaść. Tu chłopaki się trochę nie popisały. Kształty takie fińskie, prawda, tych, tych właśnie ich mniejszych. No oczywiście jeden nit. Tu! Jeden nit. Pyk. Miłość do noża. To jest nóż wykonany z czułością, z miłością. Albo sobie, albo komuś. Chociaż nie ma żadnej dedykacji. Być może zrobiła to sobie jakaś Finka, która... Bo to były fińskie noże. Wszystkie noże. Oczywiście tam więcej sobie pokupowałem. Ale to już nie są małe noże, to są już większe. Ktoś musiał zaprojektować ten nóż, a najważniejszym to jest ten moment tej, te, tego zabezpieczenia, naj, najważniejszym projektem. Zaprojektować kształt tego, tej pochewki. I oczywiście szycie jest maszynowe. Czyli to jest produkt taki, że ktoś miał maszynę do szycia w skórze. Może jakiś szewc, może żona szewca, albo szewc zrobił no, nożyk żonie. Nie wiem. No to jest cała historia, prawda? Może sobie... No oczywiście z tyłu jest wąziutki, co prawda, czyli wskazuje to raczej na kobiecego użytkownika. Tunel na yy, pasek.
Wąski pasek.
Tak, tak. Oczywiście jest tutaj też delikatna ozdóbka w postaci takich frędzelków tutaj. Prawda? Państwo widzą te frędzelki. O.
Kupiłem go za tak samo jak ten. To były... Nikt nie chciał ich po prostu... <laughs> Jak to, jak to się robi? Jak to się mówi? Że trzeba mm, dawać swoją cenę, czyli co? No, kurde. <coughs> Wy wiecie już. Ocaleni od zagłady dziadkowie przekazują wam hej. Do następnego.